Wyłączenie tej strefy czy wprowadzenie zakazu lotu nad Ukrainą mogło być odebrane jako element uczestnictwa kraju NATO w konflikcie pomiędzy Rosją, właściwie agresją rosyjską, bo nawet to nie można nazwać wojną. Wojna nie polega na tym, że ktoś strzela do cywili, a tu są mordowani cywile, bo wojna polega na tym, że żołnierz strzela do żołnierza i jest to próba sił, która oczywiście jest dramatyczna, ale w tym wypadku jesteśmy świadkami bestialstwa, łamania praw człowieka. Dlatego polski rząd już podjął działania. Na przykład minister prokurator generalny informował na konferencji, że polska prokuratura zbiera materiał dowodowy związany z postawieniem oskarżenia bandyty Putina. Jak tylko ten konflikt już zostanie jakby wygaszony, na pewno kroki międzynarodowe, czyli postawienie przed Międzynarodowym Trybunałem Karnym wszystkich osób, które są związane z tym bestialstwem, z tym łamaniem praw człowieka, będzie jednym z kluczowych elementów. A co do samej przestrzeni, no oczywiście tutaj zgoda krajów NATO i trzeba pamiętać o tym, że mamy artykuł 5, który jest świętym artykułem NATO, o czym mówią między innymi amerykańscy przywódcy, którzy przyjeżdżają do Polski i podkreślają, jak ważna rola Polski jest w tym konflikcie. No tutaj hańbą tak naprawdę na wieki okryją się Niemcy, które pewnie liczyły na to, że Ukraina w ciągu dwóch dni upadnie i nie będzie potrzebna żadna pomoc. Tak de facto po części zmuszeni zostali do tego, żeby reagować. Wiemy, że te sankcje, o których często mówi się w Unii Europejskiej, są częściowo fikcją, bo chociażby system SWIFT nie objął wszystkich banków, czy też dzisiejsza wypowiedź jednego z ministrów na temat ewentualnie sankcji, że są niekorzystne dla Niemiec, świadczą o tym, że mamy podwójne standardy. Nie wątpię, że Niemcy wyraziłyby na to zgodę.
No to się w ogóle, panie ministrze, bardzo